Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, wczoraj oficjalnie zainaugurowana została kampania Świętokrzyskie nie hejtuje i mówiąc kolokwialnie wypowiedział pan wojnę mowie nienawiści. Czy jednak nie będzie to walka z wiatrakami?
Myślę, że nie, panie redaktorze, choćby z tego powodu, że co prawda skromna, ale reprezentacja młodzieży no, budzi optymizm. Rzeczywiście kampania trudna, bo trudny przekaz tej kampanii. Przekaz jest taki: bądźmy dobrymi ludźmi, <clears throat> nie utrudniajmy sobie <clears throat> życia nawzajem, nie hejtujmy się, czyli tak naprawdę nie mówmy, nie czyńmy tego, co niemiłe nam samym, innym osobom. Kampania długo przygotowywana, ale myślę, że o tyle ważna, że nasza przestrzeń publiczna wypełniła się bardzo cierpkimi, bardzo ujmującymi, bardzo raniącymi słowami, gestami, a to nie może być tak, że już dzieci od praktycznie przedszkola są narażone na falę takiego nieuzasadnionego hejtu, czy, czy można rzec nietolerancji, bo, bo, bo te dzieci nie mają obrony. Ja już nie mówię później młodzież, która no co prawda w jakiejś formie potrafi się już bronić, ale czasami bezskutecznie. No, czasami ten hejt kończy się tragicznie, tak jak było to w przekazie spotu, którym rozpoczynamy tą kampanię Świętokrzyskie nie hejtuje. I to, co wczoraj powiedziałem, kampania ma swój początek, ale celowo nie mówimy o zakończeniu kampanii. Niech ta kampania się toczy, ale przede wszystkim niech się toczy w naszych umysłach i naszych sercach. To wszystko, co wczoraj było zaprezentowane, to jedynie taki no, punkt startu i taka iskra, która mam nadzieję, że rozpali naszą wrażliwość i pozwoli nam dostrzec te ciemne strony często i naszej osobowości. My często, bo ja już nie mówię o hejterach powiedzmy zawodowych, bo są tacy, takie osoby, które no, hejtują, bo to lubią. Czasami my wbrew naszej woli, wbrew naszym zamiarom, no coś powiemy, jakieś wyrazimy się w sposób nieadekwatny do sytuacji i jesteśmy uczestnikami tego wszystkiego.
Być może, tak jak pan wojewoda już zasygnalizował, niektórzy użytkownicy portali społecznościowych nawet nieświadomie pisząc treści w mediach społecznościowych właśnie są nośnikami słów, które są hejtem i sobie z tego sprawy nie zdają. Jak zatem powinniśmy dotrzeć nie tylko do młodych, ale i do nieco starszych użytkowników sieci?
Panie redaktorze, to dobre pytanie, bo mimo że kampania ma wieloaspektowe działania, bo poza, poza spotem, poza billboardami, poza ściankami, poza yy, szablonami lekcji, no chcemy tak naprawdę poprzez naświetlenie, doświetlenie tego problemu yy, poruszyć sumienia, bo Bo, bo tu żaden mechanizm nakazowy czy, czy żaden mechanizm opisany nie sprawdzi się. Jeżeli my nie przewartościujemy naszego patrzenia na świat, to to nie ma sensu. Ale ja wierzę w to mocno, że dajemy, dajemy osobom, dwóm stronom zresztą, bo ta kampania raz, że uświadamia osobom, które hejtują, że to nie tędy droga, że takie bezsensowne odreagowanie swoich frustracji, swojego złego patrzenia na świat, to tylko im daje chwilowe poczucie tego, że, że są lepsi, że może inni mają gorzej, to ja mam lepiej. Z drugiej strony osobom, które doświadczają hejtu, chcemy powiedzieć, słuchajcie, nie jesteście sami. Są instytucje, są osoby, są osoby, które doświadczyły hejtu i mogą wam pomóc. Mogą wam pomóc w sposób taki typowo międzyludzki, na zasadzie ja to przeżyłem, ja to przeżyłam, więc mogę tobie podzielić się z tobą tym, jak przejść przez ten czas, ale są również osoby, które mogą bez cennych wskazówek do, dopowiedzieć, że zgłoś proszę to na policję, zgłoś to do pedagoga, zgłoś to do psychologa, my ci pomożemy.
Może także poza apelami powinniśmy zwrócić uwagę właśnie na to, o czym wspomniał pan wojewoda, na działanie służb i to, że w sieci, nawet w sieci nikt nie jest bezkarny i może ponieść konsekwencje tego, co pisze do innych, używając zwłaszcza hejtu czy mowy nienawiści.
Tak, to prawda. Chyba nasz świat, mimo tego, że stał się bardzo globalny i staramy się, przynajmniej niektórzy czują się zupełnie anonimowi w tak zwanej sieci, są metody rzeczywiście, aby ich z tej sieci wyłuskać i, i często doprowadzić przynajmniej do konfrontacji z tą osobą, którą hejtują, a to już jest zupełnie inna rozmowa, bo panie redaktorze, musimy dwie rzeczy odróżnić. Właśnie hejt, czyli taką wprost no, ciemną stronę mocy, bo czym innym jest dyskusja, czym innym jest spieranie się na temat różnych rzeczy. Możemy się różnić i to jest nasze Szczęście, że jesteśmy różni i fizycznie się różnimy, i konstrukcją psychiczną, i poglądami się różnymi. To, że tak się różnimy, powoduje to, że jesteśmy kreatywnym społeczeństwem, ale my walczymy z czymś innym. Walczymy właśnie z pewną obłudą, tendencyjnością, pewną taką arogancją i narzucaniem za wszelką cenę swojego zdania, swojego widzenia świata. Tego, tego nie chcemy, aby było w Świętokrzyskim, nie chcemy, aby było w Polsce, nie chcemy, aby było w świecie. No zobaczymy, jak ta kampania wy-, będzie dalej trwać. Ja my...
Czy być może jest szansa, że osiągnie zasięg nie tylko regionalny, ale i być może ogólnopolski?
No pewne symptomy są, no nie ukrywam, wczorajszy bardzo tu znamienity gość, pan minister Adam Niedzielski, minister zdrowia, no, był poruszony treścią tej kampanii. Zresztą on osobiście też pewnego rodzaju hejtu doświadczył. Wymieniliśmy pewne zdania na ten temat. No trudno, trudno mi tutaj jeszcze cokolwiek obiecywać, natomiast no wstępne deklaracje i aprobata naszej kampanii Świętokrzyskie nie hejtuje była do tego stopnia dobrą, że na pewno będzie brane pod uwagę, czy nie rozszerzyć ją na, na, na również inne województwa.
Teraz nieco zmieńmy temat, zatrzymajmy się przy sytuacji covidowej w naszym regionie. Wczorajsza także obecność ministra Niedzielskiego potwierdził, że póki co obostrzeń nowych, dodatkowych nie mamy się, nie musimy się obawiać i spodziewać. Czy zatem łagodnie przejdziemy przez tą czwartą falę pandemii COVID dziewiętnaście?
Tak, rzeczywiście pan minister, odpowiadając na pytania dziennikarzy, między innymi skomentował bieżącą sytuację. Wygląda to zupełnie nieźle. Jeżeli byśmy to odnieśli do trzeciej fali, no to zdecydowanie w tej chwili trendy, bo o tych trendach mówimy, zaczynają się rozbiegać na korzyść. Na korzyść to znaczy nie ma trendu wyraźnie wznoszącego się, tak jak było w tym w analogicznym okresie ubiegłego roku, że wtedy no, następował już koniec września, początek października, to wyraźny pik w górę. W tej chwili jest trend wznoszący, ale to raz, że ma mniejszą dynamikę, dwa, ma tendencję z odchyłem już w kierunku pewnego wypłaszczenia. Co wszystko, jeżeli byśmy sprowadzili do tego, dlaczego się tak dzieje, niewątpliwie szczepienia, niewątpliwie ilość osób, które przechorowały, Niewątpliwie to, że zachowujemy nadal jakiś reżim sanitarny, chociaż on nie jest aż tak wyraźny, jeżeli bym to miał odnieść do, do, do szczytu fali, kiedy rzeczywiście pilnowaliśmy się, no w tej chwili może w czterdziestu procentach zachowujemy to, co było wtedy, ale mimo wszystko pewne zachowania nam zostały, czyli no, manifestuje cechy jakiejkolwiek infekcji, bo to w tej chwili nie, nie wszyscy są świadomi, czy mają infekcję wirusową, grypową, czy covidową, czy jakąś inną, ale wtedy jest maseczka, jest to odkażanie, to nam weszło w jakiś nawyk.
Dziękuję za rozmowę. Przypomnę, wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz był gościem porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.